Historia o Chrysalis i Among Us. Oto Chrysalis, zwyczajny człowiek, który lubi memy i śmieszne rzeczy. Gra i uczy się jak porządny człowiek. Pewnego dnia Chrysalis po raz pierwszy zobaczył postać z Among Us. Było to dla niego naprawdę duże przeżycie. Nie zapomniał tego do końca życia. Chrysalis bardzo polubił tą serię. Ma nawet plakat na drzwiach i dwie różne tapety na monitorach. Jest wielkim fanem tej serii i zaczyna powoli żartować o zdrajcach w tej grze. Nawet sprawił sobie koszulkę z trzema. Nawet sprawił sobie koszulkę. Nawet sprawił sobie koszulkę z trzema różnymi członkami załogi. Jest ona bardzo fajna. Następnym etapem była kompletna amoganizacja. Zaczął mówić rzeczy takie jak sus, amogus czy też impostor. Wszystko, co było w jego głowie, zaczęło przyjmować twarz jednego z astronautów. Jego głównym wyobrażeniem był astronauta pokolorowany na czerwono z imieniem Sus. Następnym etapem w tej historii jest jednak sprzed 2 lat. Chrysalis zdrowy, szczęśliwy człowiek. Jednak po odkryciu Among Us stał się jednym z susów. <laughs> Bardzo przykra rzecz. Sprawił, że jego brat Leon rozbił się, popadł w depresję i nie może wybaczyć grze, że przekonwertowała jego brata w postać z Among Us. Dziękuję za uwagę.